Creative Muvo Play jest przedstawicielem budżetowego segmentu głośników bezprzewodowych, chociaż za niską ceną podąża bardzo dobra jakość dźwięku, świetne wykonanie oraz rewelacyjny stosunek ceny do jakości. Głośniki dostępne są w kilku wersjach kolorystycznych, czarnej, niebieskiej i czerwonej, i te kolorowe wersje w moim odczuciu rzeczywiście prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Głośnik posiada kompaktowe wymiary 11 cm wysokości i 8 cm średnicy, waży zaledwie 360 gramów i ma charakterystyczny dla tego typu urządzeń kształt beczki. Kiedy trzymamy go w dłoni, to rzeczywiście da się wyczuć, że nie jest to sprzęt wykonany po taniości. Głośnik pokrywa twardy, gumowany plastik, który wygląda estetycznie i zapewnia solidną ochronę membraną, a do tego mamy typową, twardą siateczkę okalającą urządzenie. Nie uświadczymy tu żadnych luzów, nic nie trzeszczy, a wszystkie elementy zostały bardzo dobrze ze sobą spasowane. Na obudowie znajdziemy kilka przycisków funkcyjnych, które wymagają dość sporej siły nacisku, a pod zaślepką, która de facto wymaga chyba tytanowych paznokci, aby ją otworzyć, znajduje się port ładowania USB typu C oraz gniazdo AUX 3,5 mm. To właśnie między innymi ta zaślepka sprawia, że głośnik posiada certyfikat wodoszczelności IPX7 i nie musimy się obawiać zalania go, a nawet możemy zanurzyć go w wodzie do 1 metra na 30 minut. Akumulator litowo-jonowy zastosowany w głośniku posiada 2000 mAh, co przekłada się na około 10 godzin czasu pracy i rzeczywiście mniej więcej tyle udało mi się osiągnąć na jednym ładowaniu. Warto również zaznaczyć, że do bezprzewodowego parowania sprzętu wykorzystano technologię Bluetooth 5.0. Jeżeli chodzi o dźwięk, to głośnik Muvo Play wyposażony jest w podwójne pełnopasmowe mikromembrany i podwójne pasywne membrany basowe i muszę przyznać, że brzmią one naprawdę nieźle, a biorąc pod uwagę, że jest to urządzenie za niecałe 150 zł, to powiedziałbym, że wręcz rewelacyjnie. Nie będę już wam tego dźwięku puszczał, bo takie przechwytywanie mikrofonem i tak nic wam nie da, także musicie mi po prostu uwierzyć na słowo. Na pochwałę zasługuje również rozmieszczenie membran. Niezależnie od tego, w którą stronę zwrócony jest głośnik, to mam wrażenie, że dźwięk zawsze rozkłada się równomiernie. Zdecydowanie nie polecam natomiast ustawiania maksymalnego poziomu głośności, bo dźwięk zwyczajnie traci wtedy na jakości. Jednak zauważyłem, że wartości rzędu 85% mocy maksymalnej dają odpowiednią głośność i pełną jakość dźwięku, także myślę, że jest bardzo dobrze. Oczywiście nie pozwoli to Wam na rozkręcenie imprezy w plenerze, ale pozwala cieszyć się muzyką na świeżym powietrzu, a w domowych warunkach daje już całkiem niezłe rezultaty. W szczególności trzeba tu zwrócić uwagę na podcasty, które w moim odczuciu brzmią naprawdę wyśmienicie, ponieważ Creative Muvo Play bardzo dobrze odtwarza ludzki głos. Zresztą możecie go również już wykorzystać jako zestaw głośno mówiący do waszego telefonu. Głośnik posiada ciekawą funkcję parowania go z innym głośnikiem, także jeżeli kiedyś będziecie mieli dostępne dwa takie głośniki, to bez najmniejszego problemu możecie sobie przygotować ciekawy zestaw stereo.
Niestety nie miałem okazji przetestować tego, ale podobno działa to i brzmi bardzo fajnie. Także jak sami widzicie, Creative Muvo Play jest bardzo fajną opcją dla osób szukających taniego i naprawdę bardzo dobrego rozwiązania. Powiem szczerze, że w tym przedziale cenowym chyba nie da się znaleźć lepszego sprzętu. Sam korzystam z tego głośnika codziennie, a konkretniej pod prysznicem, bo i tak zawsze puszczam sobie muzykę z telefonu, a taki głośnik mogę śmiało zabrać ze sobą do mycia i cieszyć się lepszą jakością dźwięku. Zdecydowanie polecam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, nara!